Proszę bardzo, zobaczcie, co tam stoi.
Van!
O!
Słynny van! Super, jeju!
Więc zaczynamy kolejny etap naszej podróży.
Super, super.
Świetnie! No, down the road.
To co, zaczynamy?
To liderze.
Jedziemy!
W końcu odzyskaliśmy zatrzymany pierwszego dnia na granicy samochód. Charakterystyczny wehikuł Down the Road to nie tylko pojazd. To azyl, miejsce, które daje nam atmosferę bliskości i generuje wielkie emocje. Rozmowy prowadzone w czasie jazdy często były zaskakujące i ważne. Nie inaczej miało być i tym razem.
Co byście chcieli zmienić w naszej podróży?
Ale co?
No właśnie co?
No, żeby spotkać pierwszą wspaniałą miłość. Miłość, praca, rodzina.
Chciałbyś się zakochać, tak?
Mhm. Tak.
Ze wzajemnością, jak rozumiem.
Tak.
Chciałbyś mieć pracę i chciałbyś założyć rodzinę.
Tak. No tylko, że ślubu nie mogę dostać w Polsce.
No właśnie, to jest bardzo nie w porządku.
Ale uważacie, że to prawo powinno być zmienione?
Oczywiście, że tak.
Uważam, że tak.
Jakbym został prezydentem Polski, to bym podpisał traktat. No i bym zmienił tylko jedno prawo. Tak, żeby dostać ślub. Nas powinni traktować tak samo, jak i zdrowych ludzi.
I wtedy byłoby tak, że każdy z was, jeżeli by tylko chciał, mógłby wziąć ślub, tak?
Tak.
No tak.
A jak myślicie, dlaczego jest tak, że w taki sposób się was ogranicza?
No, na przykład, że o, wy nie możecie mieć ślubu, bo macie zespół Downa i takie dziecko z zespołem Downa cierpi.
Tak?
To dziecko będzie niepełnosprawne.
A dla mnie nie jest przykre, jakby się urodziło takie jak ja. Nie, nie, bo bym kochał. I bym nie odrzucał.
No właśnie.
Wiesz, jak trudno wychować dziecko? Chore, tak jak ty.
No, ale no, dyskryminacja też nie jest fajna.
Wiem, o co ci chodzi, ale nie będziesz miała dzieci. Rozumiano?
Nie.
Skarbie.
Ja teraz ja
To nic, spokojnie. Jestem przy tobie.
Napięcie pomiędzy dziewczynami zrobiło się na tyle poważne, że zdecydowałem się zatrzymać i dać wszystkim możliwość ochłonięcia.